Białka zbudowane są z dużej liczby aminokwasów tworzących łańcuch polipeptydowy. Aby białko było aktywne, wszystkie te aminokwasy muszą być precyzyjnie ustawione względem siebie w przestrzeni. Taka struktura w przypadku wielu białek jest mało stabilna i dlatego potrzebują one specjalnej grupy białek, aby mogły funkcjonować. Są to właśnie białka opiekuńcze. Białka opiekuńcze są obecne we wszystkich organizmach. W zmieniających się warunkach, w stresie czy też w procesie starzenia część białek traci swoją strukturę, a więc i aktywność. Prowadzi to do łączenia się tych białek w twory zwane agregatami białek. Białka opiekuńcze potrafią z tych agregatów odzyskiwać aktywne białka. Opisanie molekularnych podstaw odzyskiwania białek z agregatów oraz zwijania ich do aktywnej formy zostało wyróżnione Nagrodą Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej.
W procesie odzyskiwania białek z agregatów bierze udział wiele różnych białek opiekuńczych, tworzących swego rodzaju maszynę molekularną. I w pracach docenionych przez fundację badaliśmy funkcje poszczególnych białek w tej maszynerii. W naszych badaniach odtwarzamy system białek opiekuńczych in vitro, czyli w próbówce. Pozwala to badać ich działanie w bardziej kontrolowanych warunkach. Eksperymenty są zaprojektowane w taki sposób, aby na przykład oddziaływania między białkami albo odzyskiwanie jakiegoś zdenaturowanego, uszkodzonego i zagregowanego białka były powiązane z jakimś sygnałem, który możemy zmierzyć, na przykład ze zmianą zabarwienia bądź emisją światła.
Najbardziej nowatorskim elementem naszych badań jest dość niestandardowe użycie metody interferometrii biowarstwy, która pozwala nam na obserwację, składanie kompleksów białek opiekuńczych na agregatach białkowych. Zaletą wykorzystania tej metody jest możliwość obserwacji tych zjawisk w czasie rzeczywistym, co jest zupełną nowością w badaniach nad procesem dezagregacji. Technika ta była jedną z podstawowych technik wykorzystywanych w jednej z prac docenionych przez fundację. Dotyczyła ona składania kompleksów białka H S P siedemdziesiąt na agregatach białkowych. H S P siedemdziesiąt jest głównym białkiem opiekuńczym, które współpracuje z białkami pomocniczymi, tak zwanymi białkami J.
Poszczególne etapy procesu dezagregacji zależą od różnych białek opiekuńczych. Między innymi pokazaliśmy w wyróżnionych pracach, że na pierwszym etapie procesu działają małe białka opiekuńcze.
Te białka oddziaływują z łańcuchami polipeptydowymi, które ulegają częściowemu rozfałdowaniu i w ten sposób zmieniają proces ich agregacji. Nie pozwalają im się zbić w zbyt ciasne struktury. To ułatwia innym białkom opiekuńczym rozpoczęcie właściwego procesu dezagregacji.
Badania te są szczególnie istotne ze względu na fakt, że do agregacji białek dochodzi w komórkach ludzkich, w chorobach neurodegeneracyjnych. Poznanie mechanizmów, które bądź zapobiegają takich agregacji, bądź też mechanizmów, które pozwalają na dezagregację, czyli zlikwidowanie takich agregatów w komórkach, jest szczególnie istotne w tworzeniu nowych koncepcji terapii w chorobach Alzheimera czy Parkinsona.